Czy można z drewna wykonać dodatki do strojów? Oczywiście, że tak. Powiecie, że to na przykład drewniane guziki albo korale. Ale nie, tu mamy zupełnie inny pomysł. To torba wykonana z podkładek i ozdobiona plastrami drewna. Zobaczcie, jaki to oryginalny dodatek. Zerknijmy do środka. Wewnątrz mamy podszewkę i zapięcie na zamek. Torba komponuje się z bluzką wykończoną haftem. I jeszcze kilka fotografii. Wygląda oryginalnie i niepowtarzalnie. Pamiętajcie, aby wykonując takie dodatki zwrócić uwagę na staranność wykonania. Tutaj mamy pięknie uszytą podszewkę i estetyczne zapięcie. Jak zrobić taką torbę? Potrzebujemy dwie podkładki, plastry drewna, przyda się również klej na gorąco. I do dzieła. Na początek układamy kompozycję, a później przyklejamy poszczególne elementy. Zwróćmy uwagę, aby zrobić to starannie i dokładnie. Na koniec możemy drewno polakierować lub pomalować je farbą. Jeszcze chwila i gotowe. A tak prezentuje się skończona torba. Prawda, że świetna?
Biżuterię można wykonać z drewna. Możemy też zrobić biżuterię z miedzi. Oczywiście wymaga ona specjalnych narzędzi, cierpliwości i umiejętności technicznych. Możemy jednak zacząć od czegoś prostszego, na przykład drobnych elementów wykonanych z miedzianego drutu. Możemy zrobić pierścionki, o właśnie takie, lub bransoletki, ale one wymagają już wiele pracy i doświadczenia. I jeszcze kilka inspiracji. Zobaczcie, jak różnorodne formy można wykonać z miedzi. Zawieszki, bransoletki, pierścionki. Którą zawieszkę wybrać? Może taki piękny miedziany liść. Tak fantastycznie prezentuje się na zbliżeniu. I jeszcze kilka przykładów pokazanych w niecodzienny sposób. A oto przykłady ozdób do domu, zrobionych z naturalnych materiałów. Tutaj mamy piękny wianek zrobiony z wikliny i ozdobiony naturalnymi materiałami. Mamy szyszki, gałązki, różnego rodzaju elementy leśne.
I jeszcze jeden przykład dekoracji inspirowanej lasem. W ten sposób możemy łączyć elementy ekologiczne, a także styl, który nam się podoba, który nas wyraża. A na koniec jeszcze kilka przykładów wykorzystania miedzi i drewna. Zachęcam do rozwoju i odkrywania nowych pasji.